Sheila Bair, która jest, ja to mogę mówić z pamięci, bo czytałem mnóstwo i to, że tak powiem, mnemotechnicznie dobrze działa, która jest y, y, szefową specjalnej komisji do spraw tak zwanych derywatywów, czyli czy derywatów, bo to słowo to ważne określenie w języku polskim, czyli instrumentów pochodnych, które, o których się mówi, że szczególnie mocno, to jest taki rodzaj zakładów y, zawieranych o to na przykład, ile będzie kosztował y, jakiś surowiec, bądź jak, jaka będzie wartość waluty na przykład za trzy, trzy miesiące, jak będą stały akcje jakiejś spółki także. Tych papierów wyprodukowano tyle, że, jak mówię, Sheila Bair oceniła ich wartość na trzysta bilionów. To jest oficjalny komunikat Departamentu Skarbu z ubiegłego roku, z maja. To nie dotarło do większości z nas, bo byśmy się trochę przestraszyli. Że to jest równowartość trzystu bilionów dolarów, czyli równowartość pięcioletniej produkcji globalnej brutto. Większość tych aktywów stanowią y, papiery w istocie bezwartościowe. O, o nich się mówi, one krążą ciągle w obrocie międzybankowym. Nikt nie zrobił wielkiego globalnego audytu i nie powiedział, co, co jest. I ci ludzie pozostawieni sami sobie, próbują, ci, którzy wyprodukowali te papiery, próbują znaleźć dla nich pokrycie. Nie licząc się z niczym po prostu. Mogą zadbać państwa i tak dalej. Jeżeli cały świat musiałby przez pięć lat pracować na to, żeby tylko, ja mówię, to, to jest wyłącznie kwestia właśnie tych instrumentów pochodnych, tego rynku toksycznych aktywów. A pozostaje kolejna kwestia. Pozostaje kwestia właśnie, co się stało z pieniędzmi, które w Europie cztery i sześć dziesiątych biliona euro wpakowano, biliona, nie miliarda, żebyśmy tutaj jesteśmy bardzo precyzyjni. To jest równowartość prawie tego samego, tyle samo wpakowano prawie za oceanem w ramach planu Paulsona, który był wcześniej pracował w Goldman, w firmie Goldman Sachs. Facet przechodzi na, z największego banku w Stanach na posadę sekretarza skarbu i tam mówi, państwo musi dać bankom pieniądze. I potem wraca do sektora bankowego, więc przyznano te pieniądze, nieważne. Więc dostały banki pieniądze i miało to przynieść ożywienie gospodarcze. Wracamy do tego, co mówiłem wcześniej. Jak, dlaczego nie przyniosły? Nadal bezrobocie, co rosnące i tak dalej. Dlatego, że sektor finansowy przejął te pieniądze jako kolejny wkład żetonów do tych dalszych zakładów, ponieważ nikt nie powiedział stop. Jak ludzie pytają, dlaczego tak się dzieje, to odpowiadam, bo albo o tym nie wiemy, albo wiedząc o tym, na to im pozwalamy po prostu. Dlatego, że media są po to, żeby odwracać naszą uwagę. Znaczy ja powiem tak, ja nie jestem typem szalonego aktywisty. Ja dużo chętniej obcuję z przyjaciółmi, własnym księgozbiorem, lubię słuchać muzyki, yy, Interesuję się ogromnie filmem. Chciałbym mieć na to wszystko czas i spokój po prostu, ale mam świadomość, że y, jeśli tacy ludzie jak ja, znaczy ja po prostu powiem tak, w tym systemie y, na pewno y, czuję się taką zwykłą klasą średnią, mam trochę oszczędności, nie, na przykład nie prowadzę samochodu, bo nie widziałem powodu, żeby... Lubię chodzić, spacerować, rozmawiać z ludźmi, nie mam jakiejś sylwetki dzięki temu i tak dalej. Oszczędności przeznaczam na książki i rzeczy, które uważam za, za sensowne, na przykład tak jak ten wyjazd tutaj po prostu. Bo niezależność oznacza możliwość robienia tego, co się chce i opowiadania się po stronie takich czy innych sensownych spraw po prostu. Tak uważam. I, i uznałem po prostu, że jeśli czegoś z tym nie zrobimy, jeżeli ludzie tacy jak ja, którzy mają taką świadomość, a takich ludzi jest sporo w całej Europie i w Stanach, teraz dopiero dotarło na przykład do zwykłych ludzi ta, ta świadomość. Jeżeli czegoś z tym nie zrobimy, to ta elita, ta garstka po prostu doprowadzi nas, nasz kraj ostatecznie do katastrofy i chaosu, ponieważ nie dlatego, że jest bezwzględnie zła, tylko dlatego, że jest tak bardzo pochłonięta swoją grą i sobą, że jest, generuje chaos po prostu. A chcielibyśmy wszyscy żyć w świecie pełnym ładu, to znaczy w takim, w którym te pieniądze, które są tylko pewnym, powinny być pewnym równoważnikiem ludzkich talentów, wkładań pracy w różne przedsięwzięcia, te pieniądze nigdy nie trafią do, ani do realnej gospodarki, ani na tą rzeczywistą pomoc tym, którzy jej potrzebują.
Okej, dobra, Stefan, to teraz tak, ja jeszcze, bo widzę, że lubisz rozmawiać, lubisz, e, lubisz opowiadać, fajnie, tylko teraz będę miał prośbę, żebyśmy się skupili jakby do rzeczy, także bez, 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 bez odchodzenia od głównego wątku i skupili się na konkretach. I teraz konkrety są takie, i konkretne pytanie jest takie, co my możemy zrobić? Bo to, że, z, przepraszam Stefan, ale to, że ty przyjedziesz i przyjdzie trzynaście czy dwadzieścia osób na, na spotkanie, na którym wy po prostu e, spędzicie trochę czasu i po sobie poopowiadacie o tym, że jest do dupy, bo jest do dupy, e, to Stefan, to to, że wy przyjedziecie, jakby to...
Znaczy nie, my próbujemy, tak, piszemy, to jest margines naszych działań.
To, to...
Próbujemy, to, powtórzę, to jest margines, to jest już próba mobilizowania ludzi, nawet garstki, że tak powiem, znaczy inaczej.
Mhm.
Gdyby, bo to, wszyscy żyją w przekonaniu, że mamy niezwykle, że tak powiem, wolne media, które informują i tak dalej. To nie jest prawda.
No oczywiście, że ich nie mamy, ale Stefan, jedno proste pytanie. E, e, nie, nie, nie dlaczego to robisz, bo ja wiem, dlaczego to robisz, fajnie, że to robisz, tylko ja, ja mam inne, ja mam inne pytanie.
No dobrze, dlaczego to robię, tak? Nie, ale odpowiem, dlaczego to robię?
Eee, jest świat, który jest, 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 jest źle skonstruowany, tak? To nie funkcjonuje, to dla nas ogółu, tak dla, dla większości ludzi e, nie funkcjonuje.
Niewiele trzeba, żeby to skonstruować.
I teraz jest jedno proste pytanie.
To co my możemy zacząć robić, żeby zacząć sobie budować świat, który będzie funkcjonował? Bo my musimy sobie go poukładać według naszych własnych zasad, tak? To jest pytanie, bo jakby to, że my mówimy o tym, że, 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 jest, że jest kaszanka, to okej, to do, do, w końcu dotrze, ale jaka jest ta nowa wizja, o którą walczymy?
Dobra, to ja
Jaki jest ten nowy świat, o którym my walczymy?
odpowiadam, odpowiadam od razu. Twórzmy, nie burzmy. Myślenie o rewolucjach w kategoriach biegania po ulicach i w kategoriach jakiegoś odwetu nawet na tym establishmencie, gilotyny i tak dalej, jest chore po prostu.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że jedyną rzeczą, system działa w ten sposób, system napędza się sam. On się napędza także naszymi słabostkami, naszym konsumenckim stylem życia, chciwością, dążeniem do tego, żeby być kimś ważniejszym w hierarchii społecznej i tak dalej, i tak dalej. W momencie, znaczy ja twierdzę, że musimy się odwołać do zupełnie innych, bardzo elementarnych wartości, że wszystko tkwi w sferze aksjologii w gruncie rzeczy. Po prostu my zapomnieliśmy o przesłaniach y, starych y, kultur, starych religii. Osobiście jestem racjonalistą i ateistą, ale uważam, że w sferze aksjologii, w sferze etycznej to jest sam rdzeń człowieczeństwa po prostu. Należy tej opowieści, którą nam rozsnuwają media, kim jesteś, jeżeli nie masz najnowszego modelu samochodu, kamery, jakiegokolwiek innego gadżetu, przeciwstawić odpowiedź: jestem niepowtarzalną istotą ludzką, ciekawą innych istot ludzkich i pragnącą czerpać satysfakcję z tego, że może współdziałać, pomagać innym ludziom. To jest nieprawdopodobna satysfakcja. Większość ludzi jej nie zaznała. My mamy samotny tłum pochłonięty kupowaniem, obawami, strachem, bo media karmią nas strachem codziennie, każdego dnia praktycznie rzecz biorąc.
Tak.
I teraz tak, ja, ja bym powiedział, że próby rewolucji myśmy już mieli tam w sześćdziesiątym ósmym roku, przecież to były, wiecie, kontrkulturowe i tak dalej, i tak dalej. I co jest moją nadzieją? Moją nadzieją jest to, że to moje pokolenie było pierwotnie idealistyczne i potem w tym zimnym, cynicznym, oschłym świecie, pełnym przedmiotów i, i pożądań, się zagubiło zupełnie. E, e, przeszło jakby, jak ja to nazywam, na ciemną stronę mocy. Wyrzekło się tych idea-, idealistycznego stylu życia. I teraz się narzeka na bardzo młodych ludzi, że oni są właśnie zimni, oschli, obojętni, żyją w wirtualnym świecie. To wszystko jest prawda. Tylko jeśli ci ludzie raz odkryją wymiar tego pełnego człowieczeństwa, znaczy znany poprzednim generacjom wielu, wielu, całym łańcuchowi pokoleń, jeżeli się przekonają, że nie, nie mogą, to nieprawda, to co licz na swój bank, swoją kartę kredytową, że najważniejszą rzeczą, na jaką mogą liczyć, Są inni ludzie, że to dawanie wbrew pozorom jest dużo, znaczy może być źródłem o wiele większej satysfakcji. Krótko mówiąc, jeśli oni odkryją ten świat wartości, to oni go sobie nie dadzą zabrać i na tym właśnie polega moja nadzieja. To nie jest kwestia tylko wymiaru odpowiedzi w kategoriach czysto politycznych są fałszywe po prostu. Ludzie muszą się nauczyć tworzyć własną opowieść inną i są już tacy ludzie. Jest ich naprawdę wielu. Te sposoby, nie ma czegoś jednego. Tutaj w ruchu Occupy czy w ruchu Indignados, oburzonych, tutaj decydował protest, ale zaraz po tym ludzie właśnie w sytuacji zagrożenia ludzie się zbierają, gromadzą, próbują ustalać inne zasady gry. Przepływają bardzo dobre, pozytywne energie, są siebie ciekawi. Ludzie, którzy byli ustawiani przez media, przez establishment po inną stronę barykady jakby, naraz potrafią patrzeć sobie w oczy i poszukiwać rozwiązań. Bo rzecz polega właśnie na tym, żeby dostrzec innego człowieka przed sobą, inaczej dostrzec w innym człowieku zwierciadlane odbicie własnego człowieczeństwa, tak bym powiedział po prostu. To jest zasadnicza sprawa. My nie potrafimy tego zrobić. I dlatego właśnie trzeba, dzisiaj widzieliście jedną rzecz. To yy, yy, nasze zgromadzenie przebiegało bardzo spokojnie, w normalnej atmosferze. Ja widywałem dziesiątki demonstracji, gdzie ludzie skaczą, obrzucają się inwektywami albo wykrzykują gniewne hasła pod adresem systemu. To do nikąd nie prowadzi. Po prostu yy, rewolucja, powtórzę, musi się odbywać w umysłach, yy, więc to jest kwestia i czytania, ale także uważnego słuchania innych ludzi, przyglądania się sobie te, też temu, co robimy źle, swoim słabościom po prostu. Krótko mówiąc, to musi przebiegać w tym wymiarze ludzkim. Ja piętnastego października, jak kończyliśmy tam ten przemarsz oburzonych na skwerku przed giełdą, e, odczytałem taki tekst, w którym e, podkreśliłem wagę pewnej zasady. E, Humanitas obligare, człowieczeństwo zobowiązuje. W momencie, kiedy mówimy, a cóż, to co mówi nam system? Co cię to wszystko obchodzi? Co cię obchodzą inni ludzie? Dbają o własną dupę, bo tego inaczej nie można określić, gromadź przedmioty i bądź szczęśliwy. To jest, a my pytamy, w każdym z nas jest dziecięca ciekawość świata. Jak to jest? Po co tu przyszliśmy? Dokąd idziemy? To jest tak jak z dzieckiem. System nas potwornie, upiornie zinfantylizował po prostu. Jeżeli dziecko zadaje pytania, mamo, ale dlaczego to wygląda tak, dlaczego na przykład są inne głodne dzieci? Słuchaj, kup, kup sobie samochodzik. Dorosłym tutaj się mówi, kup sobie nowy model Alfa Romeo, a przyjedź go zmierzaj.
Uwaga, uwaga. Wszystkiego troszeczkę.
O, dziękuję.
Proszę uprzejmie.
System będzie absolutnie bezradny, bo system, jak mówię, karmi się
Na mniejszy apetyt dla pana
Naszą bezradnością, gniewem, strachem, strachem przed innymi ludźmi właśnie, wpisywaniem się w pewne role. Mi się bardzo podobają dość szalone pomysły na tworzenie alternatyw, bardzo różnych w systemie. O, oczywiście system bardzo lubi ze smakowitym urośnięciem je wchłaniać po prostu, znaczy system nawet przełknie bunt, ale już prawdziwej alternatywy z trudem.
Okej, to może tak kończąc, Stefan już się może posili, ale tak jeszcze podsumowując. A mam wrażenie, że właśnie takie sytuacje jak dzisiaj, bo myśmy się ze Stefanem poznali godzinę temu, tak?
Poznaliśmy się i miałem nadzieję, że jeszcze się zetkniemy po prostu. To nie jest tak, że my tylko biegamy po ulicach, promujemy się w sieci, ja trochę piszę, dzielę się, bo to jest też dzielenie się z ludźmi, sobą, jakimiś przemyśleniami, doświadczeniami, mniej lub bardziej nieporadne, ale jednak. A poza tym jestem też bardzo ciekaw, bo ja tutaj cały czas nadaję. Ale zapewniam was, Nikodemie i Marcinie, że bardzo chętnie yy, wysłucham waszej opowieści. Jak skończymy to robić, ja sobie będę... Teraz wy powiecie mi, jak postrzegacie świat i tak dalej. Okej? Może tak być?
Spoko, pewnie, dokładnie.
No to fajnie.
I to jest właśnie to, i to jest, to jest chyba to, co chcieliśmy tak naprawdę przekazać, że na świecie są ciekawi ludzie, tak? Na świecie są ciekawi ludzie, z którymi warto się spotykać, z którymi warto rozmawiać, bo oni mają jakieś ciekawe opowieści.
Wszyscy. Znaczy większość ludzi jest bardzo ciekawa. Znaczy każdy z nas jest, jak mówił Witkacy, istnieniem poszczególnym, unikalną istotą, tylko trzeba z niej wydobyć.